Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Kuba Agro, a to jest kolejny odcinek na serii Hof Bergmann. Tutaj, jak wam zaraz pokażę. O, kupiliśmy, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku, mówiłem, że kupimy sobie przystawkę do siewnika. To jest przystawka do zbóż i właśnie ją sobie kupiliśmy. Zasiałem już za jej pomocą trawę na polu numer 7, a teraz wykonuję misję na polu numer 18. Jeszcze nie miałem okazji pracować na tym polu, także robię to jakby nie tylko dla zysku, ale również dlatego, żeby po prostu sobie zobaczyć to pole. Czy w przyszłości warto je kupić. Jest dość spore, porównywalne do wielkością do pola numer 7. Zapełniamy sobie siewnik, ponieważ już objechałem to pole, o, jak widzicie, dookoła i tutaj ten kawałek już jest zasiany. O, a więc siewnik uzupełniony. Ale dzisiejszy odcinek nie będzie o tym, nie będzie o sianiu, a o czymś innym, o porównywaniu ciężarówek, ponieważ zaraz wam opowiem, jak to się wszystko tutaj zaczęło. Siewnik zostawiamy. Ktoś tutaj później, albo ja, albo pan Fres, przyjedziemy i skończymy to sianie. A tymczasem powiem wam, jak to się stało, że dzisiaj będziemy testowali ciężarówki. Stało się to w taki sposób, że kupiliśmy tą przystawkę do siewnika. Okazuje się, że ona ma bardzo dużo opcji, ponieważ no na przykład ma opcję drivelinera, czyli ścieżek technologicznych, bez żadnego dodatkowego modu. Pobierając ten mod Horsch Pronto, czyli tego siewnika modułowego, automatycznie dostajecie siewnik, który ma możliwość robienia ścieżek technologicznych. To jest bardzo proste, tam należy wcisnąć przycisk chyba przecinek. Tak, no i to wtedy robicie po prostu przejazd 6-metrowy ze ścieżką technologiczną. No i tutaj z okolicznego sklepu z maszynami dostaliśmy jakby, kupując tą przystawkę, dostaliśmy takie bezpłatne szkolenie tutaj z obsługi tego siewnika, tej przystawki. I na polu numer 7 jeździł ze mną pan tutaj z okolicznego sklepu. No i powiedział mi, że znaczy właśnie mamy dość spore gospodarstwo i czy nie bylibyśmy zainteresowani sobie tutaj przetestowaniem dwóch ciężarówek, ponieważ mają jakiegoś nowego Mercedesa na stanie. I właśnie pytał, czy by nam się nie przydał do gospodarstwa. No powiedziałem, że może chętnie w przyszłości, ale na razie chcielibyśmy w ogóle zobaczyć, co to jest za maszyna. Także będziemy zaraz jechali do sklepu i porównywali te maszyny.
Na tym polu numer 18 to siejemy pszenicę. Kupiliśmy tutaj palety. Kupiłem przed chwilą palety właśnie z moda Realistic Seeder. Ale ta pszenica nam się na pewno przyda, ponieważ będziemy też siali pszenicę na polu numer 3, kiedy skosimy na niej słonecznik, bo w przyszłym roku tam będzie pszenica. No więc i tak się przyda, nawet jeśli zostaną jakieś resztki tej pszenicy nam, no to przyda się nam w przyszłości. Chyba pojedziemy busem, bo to będzie najszybciej. Zawrócimy sobie. Trzeba omijać te kury, bo ich tutaj pełno łazi. O, tak jak mówiłem, piekarnia chodzi na pełnych obrotach. Tutaj jeszcze są bochenki. W ogóle ta maszyna do produkcji bochenków tego ciasta, ta zagniatarka do ciasta ma dużo większą moc jakby przerobową niż ten piec. A więc często jest tak, że mamy naprodukowanych dużo tych bochenków, a nie ma już ich gdzie wkładać, bo piec jest pełny i on dość wolno tutaj nam piecze. Zamkniemy sobie. No i lecimy. W ogóle się chyba pospieszyliśmy, ponieważ właśnie teraz w tym okresie późnego lata, czyli te 3 dni, których jest właśnie ostatni dzisiaj, czyli 9. dzień, trochę się pospieszyliśmy, bo właśnie pole numer 7 zostało zasiane. Nie mamy za bardzo czym nawozić, bo kompostu nie ma. W kolejnym odcinku będziemy chyba zbierali jeszcze takie resztki siana, które tam wokół pola numer 7 były koszone jeszcze przed koszeniem kukurydzy, także one dość dawno tam były skoszone, ale nic się z nimi nie stało, nie zniknęły, ponieważ nie padał deszcz. No więc one zostały. Ogólnie mamy tutaj dość dużą suszę, powiem wam. Bardzo rzadko tutaj pada ostatnio. Na szczęście dla farminga to nie ma zbyt dużego znaczenia tutaj, no może ewentualnie dla usychania nasion, które siejemy. Także nie wiem, czy nie uschnie trochę tej trawy, którą posiałem na polu numer 7, zobaczymy. No i osoby, które są już bardziej spostrzegawcze, to zobaczyły teraz przede mną. Ojejku, ale się tu nie zmieściłem w ten zakręt. Dobra.
Zaparkujemy sobie tutaj tego busa. O. No więc dzięki właśnie znajomości z panem, który nam tutaj prowadził szkolenie dotyczące siewnika, to mogliśmy dostać po prostu na testy te dwie ciężarówki. Pierwsza z nich to Mercedes Actros, a druga to MAN z serii TGX. Zacznijmy może od tego MANa. MAN pochodzi z moda Transport Pack, o którym już na pewno mówiłem podczas innych odcinków na moim kanale. Ikonka tego moda wygląda tak, właśnie jak tutaj widzicie. Jest to mod, który pochodzi z forum LSFM, czyli tego, na którym właśnie znajduje się również mapa Hof Bergmann. Jego autorem jest Iwko Nator, czyli jeden właśnie z twórców mapy Hof Bergmann. I to, co teraz widzicie na ekranie, to są elementy wchodzące w skład tego moda. Najmniejszy MAN TGX 18 000, maksymalna pojemność jego to właśnie 18 000 litrów. Teraz ten drugi, czyli 26 000, ma pojemność 35 tysięcy litrów maksymalną i właśnie jego mamy wypożyczonego. Pokażę Wam ogólnie te funkcje, które teraz powiem na temat właśnie konfiguracji, dotyczą wszystkich maszyn tutaj, a więc nie będę później ich powtarzał. Po pierwsze, konfiguracja tej naczepy z tyłu. Jest ich dużo. Możecie też wziąć taką platformę. Platformę taką z słupkami lub z całym tyłem. Rozrzutnik do obornika jest też taka funkcja. Jest też funkcja platformy na drzewo wraz z takim wysięgnikiem do zbierania drzewa. No i tutaj różne funkcje. No i wracamy do początkowej wersji. Oczywiście marka kół i szerokie opony lub z osią skrętną z tyłu, ponieważ właśnie żeby miał większy promień skrętu żeby miał mniejszy promień skrętu, jest tutaj możliwość wersji z osią skrętną tylną. No i właśnie taką wersję też wybraliśmy do wypożyczenia. Macie tutaj mnóstwo opcji klaksonu. Nie testowałem tego.
Jest również o, to jest bardzo fajna rzecz, która mi się bardzo podoba. Tutaj taki zestaw sprzątający możecie sobie zorganizować. Nie wiem, czy to będziecie widzieli. No, macie szuflę oraz łopatę. Taki szczegół, ale bardzo mi się podoba taki wizualny. Bo to oczywiście jest tylko wizualny. Tutaj nie macie możliwości wzięcia tej łopaty sobie z ciężarówki i tutaj coś sprzątania nią czy coś. Następna wersja to są lusterka, które możecie mieć zarówno w kolorze kabiny, jak i w kolorze właśnie chromu. My wybraliśmy tą opcję. Tutaj mamy te błotniki przednie, błotniki tylne. Też można kolorystycznie je zmieniać. Oraz belki. Belki właśnie wybraliśmy w takiej wersji kolorystycznej. W sumie nie to, że wybraliśmy, tylko po prostu ta ciężarówka przyjechała w takiej konfiguracji, ponieważ to są właśnie dwie ciężarówki, które przyjechały tutaj nowo, jakby całkowicie na nowo do tego sklepu, a więc mamy okazję konfigurowania. Napisy na szybie to są takie elementy na życzenie klienta. Tego oczywiście nie mamy tutaj, ponieważ to nie jest samochód personalizowany do nas, tylko po prostu na testy. Następna rzecz to zmiana koloru skrzyni, możecie sobie zmieniać. No i jak widzicie na górze też jest mnóstwo konfiguracji kolorystycznych. Kogutów też jest mnóstwo konfiguracji, na przykład takich, żebyście mieli też na przodzie, czyli takie lampy ostrzegawcze. My wybraliśmy, do nas właśnie przyjechała taka opcja. No i macie tutaj mnóstwo wersji kolorystycznych. Ta wersja jest z IT Runnerem z tyłu, z wysięgnikiem do IT Runnera. No i tutaj też większość tych funkcji, które pokazałem w tamtej ciężarówce też obowiązuje tutaj. Jest również przyczepa dwuosiowa do ciągnika, również z wieloma konfiguracjami. Z osią skrętną, taka sama przyczepa. Trzyosiowa, taka już naprawdę spora. Jaka tu jest maksymalna pojemność? Zobaczmy.
Tak, to będzie maksymalna pojemność, czyli wynosi ona 40 tysięcy litrów. No to już jest rzeczywiście sporo. Ostatnia to jest taka, czy przedostatnia, to jest taka długa właśnie też z przednią osią skrętną. No i ostatni to jest po prostu platforma IT Runner. Możemy ją tego konfigurować zarówno na lawety, jak na IT Runnera też. Do kontenerów po prostu. Także to jest pierwszy mod. Do obu modów będą linki w opisie. A drugi mod zawiera takie maszyny. Są to wszystko pojazdy, trzy ciężarówki marki Mercedes oraz trzy przyczepy oraz naczepa właśnie do nich. Wszystkie są w malowaniach Claasa, ponieważ jest to taka specjalna edycja właśnie z Claasem. Jest tutaj dużo mniej konfiguracji, ale za to ten mod obsługuje IC Panel, co jest rzeczywiście bardzo ciekawą sprawą. O, czekajcie, mam włączone siłę. Tam z tymi paletami walczyliśmy. Zobaczcie, jak te koguty tutaj fajnie pracują. Bardzo fajnie to wygląda. W nocy też są naprawdę fajne tutaj efekty. Jeśli chodzi o wygląd w kabinie, no to tak się to prezentuje. Mamy tutaj też szybę właśnie, przez którą możemy tam zobaczyć ewentualnie. Niestety ta modyfikacja nie obsługuje IC panela, co właśnie daje przewagę temu Mercedesowi. Jeśli chodzi natomiast o tą właśnie ciężarówkę, no to właśnie pierwszą zaletą jest to, że obsługuje ona IC panel i to naprawdę bardzo fajny sposób. Bardzo mi się to podoba. Zobaczcie, możemy sobie szybę otworzyć. Czy chociażby zapalić światło w kabinie. No albo opuścić sobie przeciwsłoneczną osłonę. Jest to naprawdę bardzo fajne. Jest tutaj też sporo innych opcji, takich jak przywołanie na przykład
Hey, du bist ein guter LKW-Fahrer.
pasażera.
Hey, du bist ein guter LKW-Fahrer.
O. I możemy go tutaj przywołać lub dać mu wolny. Możemy sobie też obsługiwać tutaj na przykład podłokietniki. Teraz pokażę Wam właśnie, jak to wygląda, jeśli chodzi o naczepę. Na naczepie też z tyłu możemy sobie zapalić światło za pomocą tego tutaj przycisku. Bardzo fajna modyfikacja, aczkolwiek niestety ma ona tylko, no, czy stety, czy niestety, nie wiem, jak dla Was, dla mnie trochę jest to minus, że ma tylko konfigurację taką jako platforma. Nie ma tutaj możliwości, żebyśmy załadowali na przykład zboże. Są tu, jak widzicie, takie fajne schodki. Nie musimy używać spacji, żeby jakby wskoczyć, tylko jest to łatwiejsze. Te belki możemy ściągać w zależności, jeśli chcemy coś załadować właśnie, to możemy je ściągać. Ta ciężarówka ma też funkcję autoload. Właśnie jeśli komuś by się przydała. Autoload jest na wiele tutaj rzeczy, za chwilę Wam pokażę również tą funkcję. I zapięliśmy sobie. No także ewidentnie tutaj widać, że jest w kabinie zdecydowanie bardziej bogato. Niestety ta modyfikacja nie obsługuje na przykład moda Universal Passenger, co oznacza, że podchodząc tutaj z tej strony, wciskając lewy Shift Z, nie wsiądziemy do środka. Natomiast w przypadku tej maszyny już wsiądziemy na pasażera. No dla nas to jest dość ważne, ponieważ gramy na multiplayer. Ta ciężarówka również nie posiada kogutów w tej konfiguracji. Są one w innej oczywiście, na przykład w tych konfiguracjach już koguty występują. Jak widzicie, jest tutaj dużo mniej konfiguracji, ewentualnie koła i GPS. No i też jeśli chodzi o moc.
Jeśli chodzi o prędkość, to ta ciężarówka Mercedes osiąga maksymalną prędkość 70 km na godzinę. Natomiast ta ciężarówka osiąga prędkość 83 na godzinę, co jest nieco więcej. W dodatku MAN jest trochę tańszy, no i ma więcej konfiguracji. Jeszcze jedną rzeczą jest to, że mod MAN nie potrzebuje moda do obsługi, nie potrzebuje moda IC, Simple IC Panel, który to mod ma trochę konflikt z mapą Hof Bergmann. Także prawdopodobnie wybierzemy na to gospodarstwo, wybierzemy ciężarówkę MAN, którąś tam, prawdopodobnie tą, ponieważ tamta jest trochę dla nas za mała. Natomiast ta albo będzie gościła czasami po prostu jako obsługa przyjeżdżająca do nas po jakieś palety, chociaż raczej myślę, że raczej nie. Ale na pewno ta ciężarówka, z racji tego, że ma świetnie działający IC panel, który mi się bardzo spodobał, na pewno zagości u mnie na innej serii. Naprawdę jest to fajne, żeby móc sobie w farmingu poogarniać takie rzeczy, jak Wam tutaj pokazuję. Nawet u pasażera możemy podłokietnik chować. Aha, jeszcze Wam pokażę, jeśli chodzi o tylne osie. Tutaj tylna oś jest skrętna, zresztą widać różnicę między tą a tą osią. Natomiast tutaj mamy możliwość podnoszenia jednej z osi. Tutaj macie taką skrzyneczkę. O, widzicie, dźwignia nam się opuściła w dół. No i również ośka nam się tutaj podniosła. Jeśli na przykład chodzi o tą tutaj skrzyneczkę, którą teraz otworzyłem, to w przypadku tych dwóch ciężarówek, kiedy przyłączymy do nich tą naczepę Schmitz, mamy również możliwość nie tylko opuszczania osi w niej, ale również podnoszenia i opuszczania tutaj siodła z tyłu, które jest. Możemy tym sobie operować. Te przyczepy właśnie są do ciągników. One również obsługują IC panel, mają w środku oświetlenie. Te schodki z tyłu, które Wam pokazywałem, Również dość mocno dopracowany jest tutaj ten tył. No i jeśli właśnie chcecie pobrać tego moda, no to żeby Wam działał IC Panel, to nie wystarczy Wam tylko pobranie samych ciężarówek, ale również musicie z innej strony pobrać mod Simple IC Panel. Tak jak mówiłem, linki do obu modów będą w opisie. No także powiedziałem Wam, jaka jest moja decyzja. My wybierzemy tą ciężarówkę. Natomiast na inną serię, prawdopodobnie na serię na mapie Erlengraf, tam będzie pewnie ciężarówka potrzebna do przewozu jakichś kanek z mlekiem, może do wełny owczej. Wybierzemy sobie tą ciężarówkę. Chodzi właśnie też o to, żeby nie kolidowało nam tutaj nic z innymi modami albo z mapą. A tutaj jeśli na mapie Hof Bergmann wybierzecie tą ciężarówkę, to wszystko jest w porządku. Natomiast jeśli byście wybrali na przykład przyczepę, to prawdopodobnie IC Panel Wam nie będzie działał. No chyba że macie jakoś bardzo mało modów. Nie wiem, ja testowałem to z modami, które tutaj mamy na tym gospodarstwie, no i niestety nie działało to. Jeszcze dobra wiadomość, ten mod obsługuje manual attach, co nie spodziewałem się takiego. Właśnie czegoś takiego, że będzie obsługiwał, a jednak da się. No więc ja będę kończył ten odcinek, ja się przesiadam do case'a i będę kończył tutaj zlecenie, które jest warte, z tego co pamiętam, jakieś 7,5 tysiąca euro. I widzimy się w kolejnym odcinku, w którym będę najprawdopodobniej zbierał tą resztę siana, która jest wokół pola numer 7. No i pewnie pójdzie od razu dla krów. Przydałoby się też z czegoś zrobić kompost. Potem żniwa na polu numer 4. Nie, 3, sorry. Potem żniwa na polu numer 3, bo słonecznik już tutaj dojrzewa. Później pewnie prace polowe na trójce. No i jakieś prace w sadzie, ponieważ na razie dość mało było odcinków z sadu. Oczywiście, jeśli Wam się odcinek podobał, to dajcie łapkę w górę. Ja już się z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Cześć.